Krzysiek, druga ryba. Drugi biur.
To dłuższa, dłuższa niż metr.
Żebyśmy nie przełożyli się. No, goń go.
Nie wiem, że znowu siurcyk mały.
Dalej.
Siurcyk.
Ty, poczekaj.
Nie siurcyk.
Nie, ładnie jest, dobra.
Do tyłu.
Spokojnie, hamulec. Zawsze hamulec.
Nie siurcyk.
Nie, nie, nie. Silniczek stąd. Może to jest ten dwieście sześćdziesiąt. Albo...
Może i być dwieście sześćdziesiąt.
Może Marcelego.
<laughs> Wiem, co.
Czekajcie, bo tu mamy zestaw. Żebyśmy się nie wjebali.
Nad głowami zestawy.
Ucieka czy stoi w czymś?
Nie, płynie.
Nie, on płynie.
Nie, jest.
Dobra.
Trafne miejsce.
Gonimy go. Zawsze ręką, nie, Krzysiek? To jest płyciej, dlatego on wychodzi, wiesz? To jest duża ryba, ale to jest płyciej po prostu.
Ile to jest wody?
A mamy przypon trzymetrowy.
A nie wiesz.
A trzymetrowy przypon mamy. On, tam jest ładna rybka, uwaga.
Oj, podódkę.
<laughs>
Przełóż.
Nie, on nas ciągnie, ciągnie.
Krzysiek.
Ładnie wychodzi na rzekę, spoko.
Po co leżysz na podłodze?
Dobra, to, to, nie, to mu nie trzeba przeszkadzać. Jak się wychodzi, to go za bardzo nie ten. Idzie jeszcze, czy nie?
Pewnie, że tak.
To nie przeszkadza mu i sobie.
Na środek, niech idzie, no.
Tylko pamiętaj, że jest długi przypon i żeby nie, nie wpakował się krętlik, bo może uszkodzić przelotkę i wtedy może być zlot.
Nie, nie.
Ładnie idzie, fajnie. Bardzo spokojnie, zobacz.
Jeszcze idzie? To nie, nie przeszkadza mu na razie, co?
Nie, no nie chcę po leci.
Niech ciągnie na środek. On na cefale idzie chyba, Krzysiek.
Czemu nie?
Wróć go już?
On idzie na piachy, to jest, możesz mu troszeczkę więcej presji dać, ale tak jest. Spokojnie. Uuu, ładna ryba.
<laughs>
Spokojnie. <laughs>
Krzysiek w majtkach, bo spaliśmy. Razem.
Już mi spodnie zdjąłeś, świnio.
A.
Spokojnie, jest dobra ryba. Jest, jest dobra ryba.
Dobra ryba. Jeszcze jak ta będzie wyjęta, to już mamy kompleto.
Cicho, jeszcze, jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Cicho, jeszcze długa droga.
Długa droga, dobra, ciągnij.
Wraca skąd wziąłem.
Wraca, to jest duża ryba. Pięknie.
Ale garnął.
Harchnął, no.
Uwaga.
Ja za zacięte majteczki.
Nie na stojąco. Nie na stojąco.
Krzysiek, ale masz dupkę.
<laughs> Ale, ale się trzyma.
Zawsze, tak my tak zawsze. Świeć na Krzyśka, bo lepiej widać.
Dobra, jest ok.
O, subcio. Ostrość milion. Milion megapikselów.
Trochę zawsze ręką możesz go przyhamować, nie?
Uwaga, ucieka w tamtą stronę, dobra.
O Boże.
Tu jest fajne, w penach jest bardzo dobry hamulec, zauważ.
Bardzo dobry. Reklama. Ten.
Kupuję dwa.
Sportex kije.
Krzysiek. Sportex.
Ponton z Julii.
Johnny.
Ponton z Julii.
Marceli. Aaaa!
Dobrze.
Ładna ryba.
Dobrze, ci należy ci się.
Może być ze sto dwadzieścia osiem centymetrów.
<laughs>
Nagle.
Raczej kilo. Nie, nie.
Kilo też może być.
Ale grzecznie idzie na środek.
No, trochę mu w tym pomagamy, tylko że on wie, gdzie jest, trzeba to pamiętać. A my?
My nie.
<laughs>
My na Wiśle. Nie, to nie Wisła.
A Odra.
Odra.
No to idzie.
O, jadasz tym.
Ja.
Dawaj go. Niemcy go nie wyciągnęli, my go wyjmiemy.
Duża ryba to jest.
Gdyby Niemcy jechały, to trzeba urwać.
Idzie na płytką cefala żuka.
To jest duża ryba. Bardzo, bardzo fajna.
Fajna ryba, nie?
No mi się wydaje, że fajna, no. Może być najlepsza.
Trzy i pół minutki, Krzysiek, ja wyjąłem w pięć, dwa trzydzieści pięć. Pobij mnie, ty masz grubszą pletkę.
Zapierać o spodnie.
Dobra, filmuję bez spodni. Górę filmuję.
I co ja bym zgasił? Może nie... Nie, wolałbym mieć cały czas kontrolę.
Mniej światło.
Nie. Kontrolę używaj Gillette.
<laughs>
Powiem szczerze, że za bardzo.
Ten Sportex, świeć na Sportexa, jak on się wygina. To jest bardzo dobry Sportex.
No, bo jest...
I dzwonek Made in Marcin Kamiński. Nie, to jest baranie buły.
Okej.
Tak wychodzi, nie wychodzi, na płytkie jesteśmy, nie?
Tak, ale cały czas czujka, bo on jest cały czas jeszcze niezmęczony.
Nie, no w sumie już...
Jesteśmy na płytkiej wodzie, dlatego tak się zachowuje.
<laughs>
Uuu.
Spokojnie.
Dobra.
Obrócił nas.
Dobra. Może ma jakiś tam zaczep, trzeba uważać. Trzeba go krótko trzymać. Uważaj, kapki. Okej.
Nie, jeszcze nie. Dobra, steka.
Wyłącz.
Wow.
Ej, dzwonimy po rabaja. Ej, wyłaź, chamie.
<laughs> Rawaj na brzegu stanie i wyjdzie, powiem mu wyjdzie, ej.
On nie musi nic mówić, on sam wyjdzie.
Uwaga. Jeszcze nie chcę.
Błyska się.
Uważaj, on, uważaj mi na, wiesz co. On jeszcze nie chce. Spokojnie. On tylko miał płytszą wodę, dlatego się tak dał.
O.
<laughs>
Wędeczka, prac, pracę wędki świecić.
Oj, dobrze sobie oparłem o ten. Oj.
Pracę wędki świecić.
Idziemy jeszcze tak samo, wiesz, na, na
Wędka wygięta do
Do brzegu, no.
biegu do wody, nie?
wody.
O.
Zawsze dziobem tak samo łódka, nie? Dobrze jest dziobem ją ustawiać.
Ale wyczuć przed braniem było takie żywiec niepewnie, pyk, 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 pyk,
O, ja, ja.
Jeszcze
pyk.
Muszę sobie, muszę sobie oprzeć.
co? <laughs> Chyba będzie życiówka.
Nie, no nie przebijaj dwieście trzydzieści z przedwczoraj, Krzysiek.
<laughs>
Ło!
Ja w dwa dni robiłem dwie życiówki.
Ło!
Wczoraj dwieście trzydzieści dwa, dzisiaj dwieście trzydzieści pięć.
To ty takie stopki dospawać.
Ej, dobra, dobra, dobra.
Ale trzyma się, trzyma, trzyma się swego.
Pod nami jest. Trzyma się dna, no stoi.
Ej, rabaj ci mówi wyjdź, ej.
Kić, kić, kić.
Wow.
Do lwa.
Wraca do opaski.
Nie wróci.
No, trzeba go troszeczkę bardziej spróbować.
Prój go w tą.
Dobra, koniec żartu. O.
Uwaga, możesz mu ciut podkręcić, ale trochę, albo lepiej kontroluj, tak jak mówię,
siedemdziesiąt.
Nie.
wiesz czym.
Palcem nie kontroluj.
Nie masz spodni, kurwa, bo się zaparł spod.
Pięknie, pięknie.
O, Krzysiek bije rekord.
Usiądź, Krzysiek.
sześć minut pięćdziesiąt. Będzie dwieście pięćdziesiąt.
Krzysiek, tylko żeby przy duży...
Sportex. Jedziemy. Nie filmuję Krzyśka, Sportexa filmujemy.
Dobra, dobra, ale tak wiesz, stróżnykując.
Jeee. <laughs> A Krzysiek, jak tam?
O no.
<laughs>
Nagle wyjdź z wody, szatanie.
Uważaj. Spokojnie.
Wow, muszę zdychnąć.
Dasz radę. Wszyscy jesteśmy z tobą. Ci bardzo kibicujemy.
Macie coś do picia?
<laughs>
Koniec żartów, ale...
Gwizdki, gwizdki, rękawiczki.
Polej mnie tak, a? Jak szatan święconą wodą.
Ludzi mu w niego, ludzi.
Ty, bo się zbliżamy do portu,
Uwaga.
Przeszedł.
sobie tu jajka robimy.
No, trzeba się skupić, wiesz, bo to jest ładna ryba.
Dobra.
Weź go tam bardziej na...
Pod.
O, właśnie.
O.
Uwaga, uwaga, bo...
Rabaj mówi wyjdź, ej!
Idzie, idzie do nas koleżka.
No! No! No!
No ładna ryba. Ładna.
Rabaj mówi, wyszło.
Ładna, ładna. Uwaga na haczyki. Uwaga na haczyki.
A.
Bo są kotwice, wiesz, i musisz...
Silnik wyłącz.
Yy...
Ale myślałem, że będzie większy.
No nie.
<laughs> Rozczarowanie dwieście dwadzieścia?
<laughs> No, dwójka jest ponad na pewno.
Dobra.
Nie no, jest ponad dwuja.
Mocna ryba, ale...
Ale ja nie wiem, czy jakiś falsyfikata trafił. Dobra.
Dobra, czekajcie. Już tu dużo hałasu jest.
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie. Jeszcze nie jest nasza. Ale jest ładnie zapięta, zauważ. Bardzo fajnie tutaj na zewnątrz wszystko.
Krzysiek, po co leżysz na podłodze? Paszka ci się upociła.
<laughs> Uwaga na kneflik, nie?
Ale on jest mój, wiesz o tym, nie?
Dobra.
Krzysiek, podbierz sobie rybę.
On chce chyba iść do tego, czy nie?
Nie. No.
Spoko.
Jesteś pewien, że spoko?
Tylko uważaj, wiesz, żebyś nie na stojąco.
Chciałby popływać coś, ale on nie popływa już.
Ej.
Ostrożnie. On nie jest wcale taki mały.
W sumie może mieć ze sto osiemdziesiąt.
Czekaj, niech sobie przejdzie. Czekaj, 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 niech sobie przejdzie spokojnie. Bez pressingu.
To są, to są silne ryby. Jest dużo, duży, bardzo silny nurt, nie?
Nad nim po imprezie już jest.
No.
Dzień po imprezie.
Albo dwa.
Czekaj, czekaj, nie, nie dam mu, niech sobie przejdzie spokojnie.
Jeszcze nie chcę wyjść? Nie.
Dawaj tego quasimoda.
O!
Powyżej dwustu jatne.
Uważaj na haki.
Dzisiaj będzie branie. Nagle. Ładne masz majtki, Krzysiek.
Wiem.
Uwaga na krętki.
Porcelanka, nie nasza. <laughs> Wszystko mamy od Johnny'ego. Johnny ma bardzo dobre porcelanki, można rwać na hamjura.
Spokojnie. Jeszcze i... i...
Trzymaj kija!
<laughs>
Matko boska, jaka walka. Jak w familiadzie, chodźcie. Wszyscy będziemy trzymać Krzyśka. Poczekaj, poczekaj, ja trzymam Krzyśka.
Ciągnij nie ma.
Uważaj na porcelanę.
Johnny złamie, bo mnie ciągnie.
Dobra, poczekajcie.
Dobra, nie ma żartu, bo
Trzeba się skupić, trzeba go
Dobra,
on zaraz
podebrać.
bo on już tu pruje, to już nie może iść.
jeszcze, dobra.
Żartów brak. On wcale nie jest mały.
Jest brzeg, on tu nie może iść.
Nie, nie.
Kur! No co to co jaja robi, no.
Ty, ten mój to musiał być upośledzony. dwieście trzydzieści pięć w pięć minut to nie.
Uwaga. Uwaga.
Dobra.
Albo Marcin jest taki hamiur.
Jeszcze nie. Ładna ryba jest.
Odbijemy się od brzegu, spoko.
O!
Ładna ryba jest.
Ma sto dziesięć.
Tak, jest to gdzieś.
sto dwadzieścia, dobra.
Poczekaj. Johnny, dasz mi jedną rękawicę.
Daj mu rózgę, jak se złapie.
Już nie.
Koniec żartu.
Żarty się skończyły.
Tylko nie mogę palca trafić, to jest problem.
Dobra, wychudź.
Ale popatrzcie, jaki jest szybki spływ, nie?
Poświecę ci. Poślij rękę, wejdzie.
Adrenalina.
Zapnę ci. Krzysiek, ja jak ci zapnę, to nikt ci tak nie zapnie. W tych majteczkach to ty jesteś jednak gościu.
Dobra, czekaj.
Ładna ryba jest.
Trzymaj, przytrzymaj go.
Tylko pamiętaj, żeby się nie wpakować kotwicami albo, albo hakami w ponton, nie?
Dobra. Dobra, trzymaj tą wędkę. Dobra.
Nagle zagrzywkę go.
Ale spokojnie. O, o kurwa.
Krzysiek.
Opaska.
Chłopaki, trzymaj, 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 trzymaj wędkę.
Opaska, opaska.
Muszę spierdalać stąd.
Bo jakieś bucefale tu pływają, to chyba te z pyska, zobacz, wiem.
Tak, tak. No. Krótko, jeszcze nie chcę, jeszcze nie, spokojnie.
Ja go trzymam, poczekaj.
Puścić go?
On się wydaje, on nie jest taki mały.
Nie, nie puszczaj.
Trzymam go jak graba. Ej, oj, oj, oj.
Jak, jak chce odejść, to go puszcza jeszcze.
Nie można.
Nie można go już puszczać.
Nie można, nie wolno.
Krzysiek, sfilmowałem ci pupę, przepraszam.
Uwaga, musisz zobaczyć, czy ma
On tu ma kotwicę?
Nie ma.
koty. Ładna ryba jest. Ma kotwicę, widzisz?
Ręka będzie do wymiany.
Rabaj mówi stój!
Musisz bardzo uważać.
Sum będzie wyholowa.
Wow!
Jeszcze nie chcę. Spokojnie.
Aj, to jest piękne.
Gdzie?
<laughs>
Ciapnął jak rabaj.
Gdzie?
Ale, o drzewo.
Drzewo? Nie, tu gałęzie. Wow!
Walił jak nie powiem kto. Dankę.
Dobra.
Tylko uważaj na tą kotwicę, Krzysiu, i ponton, nie? Przede wszystkim. Rękę też.
Ponto nie nasz. Możemy sobie pozwolić. Johnny'ego można przebijać.
Tylko odepnę stąd. Daj świeć!
Jeszcze. Jeszcze nie. Uważaj na kotwę.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Patyczak.
Jest bardzo silny, nie?
Ło!
O, drzewko oliwne.
Puść! Puść go!
<laughs> Żartów brak, co?
Puść, puść, puść. Co za głupia ryba. Boję się go chycić.
Nie bój się. Musisz tylko wiedzieć, kiedy możesz i jak.
Kotwicę ma, ale tak ma tą kotwicę.
Jeszcze chwilę.
Wow, zakręcił mi się na palcach.
Przede wszystkim pamiętaj, że on musi być gotowy. Musisz jeszcze zaczekać, według mnie.
On uparty, no.
Co Rudy zrobił? Upierdzielił sobie palce. Jak tarchrzan na
Właśnie tego bym nie chciał.
Uważaj, bo można nam rozjebać ponton.
tarce.
Marceli tylko tak podbiera ryby metrowe, że wbijają się w ponton.
<laughs> Ja tylko tak pobieram.
Stary, co za by... Co za bydle. Uff.
Nie, wścieknięty jest.
Patrz, stary, no co się dzieje?
Może się nakoksował, ty.
Może być, ja, ja czytałem artykuł, że w padzie jest bardzo dużo zawartości kokainy w ogóle.
Jak na bałakę. Poczekaj.
Bo dużo wokół, w Mediolanie na przykład, zażywając, później sika.
No, ten chyba pojadł.
Myślisz, że go już mogę brać?
Myślę, że możesz go brać, no ale uważaj, nie? Na, na ponton też. O, chwyć go, no.
Nie, pontonem się nie...
Trzymaj, już powinien, już powinien chwycić, o.
Już jest, je.
Jeszcze chwilę, no.
O, ty rękawice mi zabrał.
Dobra, jeszcze chwilę.
Oddaj to.
<laughs> Masz ty.
Dobra.
Daj mi drugą.
Dwa drugą tu obok.
Czekaj.
Uważaj. No, spoko już.
Nie. Nie, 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 nie.
Trzymaj go, mocno go trzymaj. Mocno go trzymaj. Trzymasz go?
Dobra.
Nie, jeszcze nie, jeszcze czekaj.
Akcja, panowie, akcja.
Tylko uważaj na ponton.
Jest, nasz.
Jest! Uważaj. Do mnie, do mnie głowa.
Co za psychopata.
Uwaga.
Czekaj, bo kotwica, kotwica, kotwica.
Do mnie głowa, dobra?
Krzysiek, bierało coś?
Czekaj.
No dwieście trzydzieści mamy następne.
Czy jest kotwica?
Jest, dobrze.
Jest, w ręce.
Okej, okej, jest większy jak...
Mamy dwieście trzydzieści.
Oj, większy.
Eee, no lepiej będzie, <laughs> lepiej jest, lepiej jest.
Będzie większy. Będzie większy, będzie dwieście, no dwieście trzydzieści parę. Zaraz zobaczymy. No tak.
Krzysiek, brało coś?
<laughs>
Ładna ryba.
Ładna, fajna walka. Mi się bardzo podobała.
czternaście minut, Krzysiek.
Ale był wariat, nie?
Odczepiaj go.
Gruby jest.
Mamy szczypczyki?
Mamy, no.
Mieliśmy.
Żyjesz, Krzysiek? <laughs> Gratulacje, kolego.
Jego koszulka, koszulka jest!
<laughs>
Król, król!
My friend?
Dobra, chłopaki. <laughs>
Yeah.
Wiesz tam mnie, wiesz tam mnie do hotelu.
Ej, mamy hotel wielogwiazdkowy.
Oj, z największą ilością gwiazd, tak bym powiedział.
Niebo.
Wszystkie gwiazdy.
Popatrzcie, popatrzcie,
Największy.
Ile gwiazdek jest, ile jest gwiazdek u Johnny'ego?
jak wygląda płetwa. Zobacz to. Zobacz to.
Patrzcie, płetwa.
Pokaż płetwa jaka duża.
Jest dużo.
Tam na ogon, Marcyś.
Jest w porządku.
To jest moja ręka.
Ile gwiazdek jest u hotelu, w hotelu u Johnny'ego?
<laughs> Dobra, spadamy, chłopaki, bo ryba musi iść do tego.
Wszystkie.
Mamy tutaj.
Świeć mi tu, Marcyś, muszę je wyjąć.
Weź ją wypnij tylko i... Ja już dbam.
Uuu, au, au.
Kurwa.
Co?
Motor się zepsuł.
Nie przejmuj się, zrywkę zabrał.
Dobrze. Pójdę, pójdę w ślizgu.
Krzysiek, Ale ty to jednak przytniesz te rybie z tego namiotu w majteczkach, jak se spaliśmy. Nie, no to jest coś pięknego. Śpię z Krzyśkiem.
Ty, chłopaki, ja myślę, że...
Wąchamy sobie majtki i nagle BUM!
Za, zaraz zobaczę, ale wydaje mi się, że na długość może mieć ponad dwieście czterdzieści.
A! Ui, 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 ui.
Nie wiem, że sobie baja.
Nie, łeb ma jakiś taki dziwny.
Nie no, jest gruba ryba, panowie.
Ło.
Kotwica leży, tu uważaj.
A!
Bardzo trzeba uważać. Teraz kotwicę wyjmij. O właśnie.
Daj mi to.
I na wędkę jedziemy z rybą do brzegu.
Paluszka mi zmieni. Ała.
Połóż go tak, połóż go tak, bo on nie jest, tu jest, tu jest zawinięty w ogóle.
Dziękuję, Krzysiek.
Jest zawinięty, on ma daleko jeszcze do tego. On może mieć dwieście czterdzieści palców w ręce. <laughs>
Dzięki. Kamerzysta Marcin, holowista Krzysztof, Johnny specjalista.
Ten specjalist!
<laughs> Ja das specjalist, my friend.